Witam, Bajkowy z tej strony. Chciałbym Wam zaprezentować takie oto Kawasaki Z 1000SX z rocznika 2015. Motocykl calutki w oryginale, nic tu nie było malowane, robione. Motocykl z bardzo małym, udokumentowanym przebiegiem i potwierdzonym. To wszystko pokażemy. Naprawdę przepiękny stan, bardzo zadbany egzemplarz. Jak widzicie, jest przednia fajna akcesoryjna szyba Puiga. Wszystkie elementy lakierowane 100% w oryginale. Nic nie było robione. Lampa bardzo ładna, czysta. Zamontowane są nowiutkie opony. Przód i tył. Jest to Michelin. Mamy dodatkowo crashpady SW Motecha. Są wydechy Hurika. Klameczki z pełną regulacją VTH. Jakieś końcówki na kierownicę. Dzisiaj mamy akcesoryjne kanapy. Jest kufer centralny wraz ze stelażem. Wszystko siada. Mamy tu jeszcze wyświetlacz biegów. Przebieg 21 940 km tylko. Zresztą widać to po motocyklu, gdziekolwiek się nie zajrzy, wszystko czyściutkie, ładne, nic nie jest poniszczone. Prezentuje ta strona. Tylnia opona, tak samo jak przednia nowiutka. Napęd wszystko jak najbardziej ok. Mamy jeszcze jakieś tam dodatkowe kierunkowskazy LEDowe. Zbiorniczki powymieniane na fajniejsze. Wszystko naprawdę zachowane i utrzymane w czystości. Tak jak powinno być utrzymane w motocyklu. Przy wydech tam głębi też podkreśla ten przebieg tego motocykla.
Silniczek pracuje wzorcowo. Oczywiście komplet kluczyków, pełna dokumentacja do motocykla zachowana. Tak oto się prezentuje. Zapraszam.